Pani minister, chciałam panią zapytać, co pani sądzi o decyzji prezydenta Andrzeja Dudy, który zawetował dzisiaj ustawę Lex Czarnek 2.0?
Czy odpowiem może troszkę,
Czy to jest tchórzostwo? Czy raczej to jest odważna decyzja?
od drugiej strony. Na pewno ta ustawa jest potrzebna i na pewno jest potrzebny kompromis i KPO. I ja wierzę, że ta decyzja nie kończy dialogu. Że to jest kwestia dialogu pomiędzy rządem, pomiędzy parlamentem, panem prezydentem i tej czy jakoś tam zmienionej ustawy, która końcowo będzie przyjęta.
Mhm.
Nie znam motywów tej decyzji. Dzisiaj byliśmy dosyć zajęci w resorcie, więc nie słyszałam konferencji prasowej czy wypowiedzi pana prezydenta, bo pewnie jakiś komentarz do tego był.
Mhm. Pan prezydent powiedział, że nie udało się wypracować kompromisu w społeczeństwie. Stąd jest decyzja o zawetowaniu tej ustawy.
Znaczy, my na pewno jesteśmy na ten kompromis otwarci i na rozmowę też jesteśmy otwarci, więc jeżeli jest taka potrzeba ze strony pana prezydenta, to ona będzie zrealizowana i nie tylko przy tej ustawie jesteśmy gotowi, żeby rozmawiać i znaleźć rozwiązania.
Mhm. Mhm. Czyli to nie jest koniec ministra Czarnka.
A czemu by miał być?
No, internauci tak piszą, że to koniec, bo to już tak no drugi raz i że to tak wygląda.
No po tym wszystkim, co pan minister Czarnek zrobił, no to trudno sobie wyobrazić, żeby to był koniec.
Mhm.
Ja myślę, że to jest dopiero jego początek.
Mhm. Mhm.
Dużo jest jeszcze do zrobienia w polskich szkołach, a pan minister Czarnek sobie dobrze z tym daje radę.
Mhm. A co jest do zrobienia w polskich szkołach, pani minister? Mhm.
Mamy na przykład z panem ministrem Czarnkiem bardzo fajny program wprowadzania edukacji ekologicznej i klimatycznej do szkół.
Mhm.
Coś, o czym się bardzo mało mówi, a jest na pewno absolutnie potrzebne i niezbędne i może niekoniecznie przez model przyklejania się do budynków i aktywistów ekologicznych, ale przez budzenie ducha i postawy odpowiedzialności za środowisko, za klimat wśród młodych ludzi, którzy chcą być odpowiedzialni, chcą dbać o środowisko, chcą żyć w zgodzie z tym środowiskiem, tylko czasami trzeba im podpowiedzieć dobre zachowania, dobre postawy, rozmawiać z młodzieżą i taki program przygotowujemy.
Mhm. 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 Pani minister, co by pani powiedziała moim widzom na TikToku?
Dbajmy o czyste powietrze.